Dzień dobry, witam was moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu wraz z Vanquishem w Battlefieldzie 2042. Dzisiaj zagramy sobie podbój na mapce Szpica. No i co? I chyba tyle. Zapraszam do oglądania, bawcie się dobrze.
Bo tu ktoś pisze ticze pizdyś, ale nie wiem, to po jakiemu.
No. <laughs> Chyba nie po naszemu na pewno. Czyli to chyba nie do nas.
Dobra, lewą stroną jadę.
O! I mam to normalne działko, a nie jakiś granatnik dupny, no.
A bo ja chyba zmieniłem ostatnio.
A bo nas trzech jest w ogóle w tym czołgu, to dobrze, nie?
No, obserwuj, co tu się będzie działo.
Obserwuję, obserwuję.
Bo mi kurzy.
O, dowódcą jestem.
No tu jest tak niebezpiecznie, nie?
Chociaż jeszcze tak drogami jechać to jest w sumie niedobrze,
Spokojnie, spokojnie.
bo jak wiesz, tam mogą czołgi być i wszystko i...
My coś chyba minęliśmy, nie?
O, w ostatniej sekundzie żeś wrócił do mapy. Czołg jedzie?
Trafiony? My też.
Nie, nie trafił?
Trafiłem. Uszkodzenie pojazdu 40. A my mamy kogoś, co naprawi nas?
Jeszcze drugi czołg widzę mamy. Tam pojechał już, ściga go. Trzy czołgi mamy.
Kurwa, rakieta z góry poszła.
No pewnie się okopały chłopaki gdzieś tu na górze i teraz... Wiesz.
Tu są, biegną.
A to nie nasi byli? Tam coś niebieskiego widziałem.
Nie, nie, czerwony jest typ.
Helka nad nami, trochę ją uszkodziłem.
Wiem, strzelała do mnie. Tu nie przejdziemy. Dobra, przydałby się technik.
No właśnie nie gram technikiem, cholera. A, dobra.
Dobra, no właśnie.
To by było na tyle z naszych czołgowych zapędów.
No nie, jak czołg bierzemy, musimy mieć technika, nie? Niestety, bo to jest pipka, jak nie mamy technika.
Dobra, na gościu się zrespię, bo on tu fajnie do C2 podchodzi.
Tak.
O, tu pojazd wjechał w ogóle, ja pierdzielę. Sukin syny.
Kurczysyn! Skoczki, sroczki. Podniesie mnie teraz typ? Podniesie. Się teraz podnieciłem.
Nie, bo wiesz co, powiem ci, że kurde na tym C tu... Na C2 jestem i tu pojazd wjechał. Po drugiej stronie.
Aha, bo tu jest 6 ludu.
Tam pojazd wjechał, wiesz, po tamtej stronie w ogóle.
Aha, ty, serio? No jest. O kuźwa, tu jest gruba akcja. Ja pierdzielę, to C to jest lipne.
A, zabiłem paru, ale... Nie, to za dużo tu jest. A i jest to C, widać, że jest ważny punkt taki, że tu wszyscy walczą teraz o to.
No tak, ten duży budynek, nie? Bo to jest zamknięta pozycja. No, ty, ja zauważyłem, że podczas padania przerywa tobie strzelanie.
Ta?
Ta, bo teraz to samo zrobiłem. Położyłem się i przestało mi zrywać, nie? Znaczy, przestało mi strzelać.
Te wnętrza są straszne. Aj! Dobrze, może mnie podnieść, kolego, z łaski swojej.
Ale tu są granaty.
Dzięki.
Nie, tu jest trzech. Trzech tu jest, trzech tu jest.
Aj, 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 aj. Zapomniałem, że ja tym diglem latam teraz, muszę sobie zmienić, bo jednak do takiej walki to mam wrażenie, że on trochę za ciężki jest. Dobra, te
To, co ja zawsze byłem przyzwyczajony, że strzelam i padam, to tutaj przerywa strzały, wiesz?
A. Wiesz co, ja bym może to D1 gdzieś spróbował, ale od E2 na przykład bym poszedł sobie, bo widzę, że tam nasi już się bronią ostro na tym terenie.
No typ tam żyje, no dobij go, typie jest oznaczony i...
Jestem na D1, tylko tu gdzieś jest ze mną jakiś jeden człowiek.
Ja pizgam, no. Nie wiem, a czemu nasza ta drużyna nie respi się na przykład na dowódcy, czy jak to tam wygląda, no?
A, mam cię, cwaniaczku.
Jest za plecami twymi, po lewej masz typa.
Na dachu był?
Aha, odrodziłem się na tobie i to był bardzo zły pomysł.
A.
Bo nawet
Nie, bo ja akurat, <laughs> bo ja się spinę, bo ja się...
nie zdążyłem zobaczyć swojej broni i już zginąłem, nie?
Aha. A nie, bo ja akurat, wiesz co, bo jeszcze na tym daszku takim był facet, wiesz? Ja najpierw w pierwszej kolejności chciałem go tam upolować.
No nie, no to C2 musimy ogarnąć, no bo...
To tu na E2 też coś się widzę dzieje.
No ale C2 jest jakby pośrodku niczego i nam bruździ, że tak powiem.
Ale wiesz co, no to wszystkie punkty trzeba...
Ja wiem, tylko...
Kuźwa, no coś tu strzelają. A, to się tak musiało skończyć.
Nie wierzę, nie? Tyle moich chłopa to...
Nie, E2 straciliśmy.
KW, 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 KW.
<laughs> Czekasz na mnie, ja się zrespię.
No nie, no ja mówię jakby...
Tak ogólnie.
Bez sensem było przejmowanie tego E, bo i tak oni są tutaj u nas, nie? Po środku i jak wrzody się respią, nie?
No wiesz, ale warto mieć, wiesz, żeby do punktów było, nie?
Tak, ale oni ze środka są zawsze koło nas, nie? Wtedy.
A, i zauważyłem. Niepotrzebnie latam, też to trzeba to eolać, tu niech sobie chłopaki jakoś radzą. Ja Vanquish Play widzę w walce ostro tam. Tam widzę C1 nam chyba zabierają, to się tam pójdę obronię. Się rozeznam, co tu się dzieje w ogóle.
Kurwa, kolesiowi na ryj rzuciłem granat teraz. Gdzie po mnie? Aha!
He, dobrze! <laughs> Dobrze, starszą gościa przytrzymałem. Pojazd jedzie.
Było sześciu typa i wszyscy, kurde, wbiegli w drzwi otwarte, no nie wiem.
Ja mam kurde C4, więc ja mogę te pojazdy teoretycznie tutaj... A, już tak, już nie ma pojazdu, więc problem się sam... Samoistnie się problem rozwiązał.
Coś mi tak wydajność siada momentami.
No duża mapa, wiesz. Czołg mamy na plecach w ogóle.
No ale w sensie, aż tak mi to nie przeszkadza. Ale jednak...
No pelotką do człowieka, nie? No hit po prostu.
<laughs>
Co za... Termitem mi rzucił.
Nie, strzelam na ślepo, kurde, ale nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Ja tu już pilnuję środka, wiesz. Jestem ruchomym respem, ale pelotka mnie strąciła. A, no i robiłem tutaj za osobę... Robiłem tutaj za żywy punkt odrodzenia, ale jak żywy punkt odrodzenia zginął, to nikt się nawet nie pokwapił.
No nie, ja tam na...
A 4 osoby tu biegały, nie?
Ta, <laughs> ja na C1 przez chwilę byłem, bo tam była zadyma ostra w tym tunelu.
Nie, ale wiesz co? System respowania to powinni dalej, wydaje mi się, poprawić. Bo nie powinno być tak, że ja się respię i ja nawet nie zobaczę animacji końca mojej postaci i już dostaję petardę na twarz, nie?
Chyba Vanquish Play.
Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Trupa strzelam. No dobra, snajper teraz wyszedł.
Cholera pojazd.
Pringles, kurde. A technicznie, no jest, i tak mamy przewagę, więc niech tam zajmują.
No ale dwóch. Drugi przylaz, kurde. Dupy dałem teraz zawodowo.
A na górę tego E1, gdzie jest snajper, no. Oznaczyłem pieprzonego snajpera, ale mam plecy na dupie. To w zasadzie anatomicznie dobrze, ale...
<laughs> Właśnie miałem to Aha, właśnie właśnie ledwo się zespiłem i dostałem gonga od tego snajpera z E1 na górze, co siedzi.
No siedzi, nie? Ja nie mam z karabinu, żeby go zdjąć, nie? A z chęcią mu taką wypaskudził, kurde, pestunię, żeby mu się odechciało żyć.
<laughs>
Jest tam jeszcze, jestem.
To medyk jest jakiś, wiesz? Ta moja broń to tak mu krzywdy dużej nie zrobi, widzę raczej.
Sektor Echo został zabezpieczony.
Ja na tym C1 się zespiłem, bo...
Nie widzę, jaki mój opad kul jest.
250 metrów.
Jak mu pestkę sprzedam, to mu się odechce.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
Nie wiem, idiotyzm. Jak on tam wlazł, ja się pytam.
Aha. A, wszyscy poginęli z tego towarzystwa, no super. A, nie, dobra. Typ zaskoczył trochę na tym. A, dobra. Wiesz co, bo na C1 się problem trochę zaczyna robić.
No. I haubica 105, która ma ledwo co życie, a wybuchł jej mój granat pod nogami jej, a ona mi da dwa proste sierpowe i tyle.
<laughs>
No bez jaj, nie? Jak jesteś tym, jesteś piechurem?
Ja od pewnego czasu nie robię nic innego, tylko ginę, powiem ci. No i C1 straciliśmy i dupa.
Co? No to C1 bierzemy, bo to C2 widzę, że nikomu się nie chce.
To ja tam właśnie wszedłem od dłuższego czasu, chodziłem, ale tam też ciężko, wiesz. To mi się tak...
Wojsko XXI wieku. Przejedźmy się. No nie, ten typ cały czas tam jest na tym, wiesz.
No ale wiesz, no to trzeba tylko się nie dać trafić. O. Plecy, plecy mam!
Ja też.
Kurde.
Walą z C2, nie? Zdjąłem jednego na C1, bo to C1 jest kluczowe teraz. Jak mieliśmy C1, mieliśmy kontrolę nad mapą. A wszyscy są teraz na C2, nie? Bo przecież... Wytłumacz mi to, k. wojak. Jak mieliśmy C1 i szliśmy na C2, to nikt nie brał C2. Teraz jak C1 jest kluczowe, to wszyscy...
Już tego nie wytłumaczę, bo to jest...
Trudne do wytłumaczenia, nie?
Ta.
Aha! Nie wierzę. I widzę te, wiesz, te punkciki, które się wpychają do środka tego C2 i nie wiem na co liczą. Jak już teraz wszyscy nam wbijają od C1.
A właśnie.
Dobra, k. wojak, jakoś robimy to jakoś tak, żeby na...
Zabił mnie gościu, do którego celowałem. A dobra, już nic nawet nie będę się denerwował.
I idziemy na to C1, k. wojak, razem.
A wiesz co, to ja muszę się zrespić. A, Vanquish Play, aż stamtąd idziesz, kurde, człowieku.
No ja też. No, u mnie nie działa respienie, wiesz, wybieram B1, jest zaznaczone, klikam odrodzenie i mnie wywala na bazę.
A, no dobra, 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 dobra. Ale tak wygrywamy, zobacz. Mimo wszystko.
No tak, ale teraz straciliśmy. Idziemy na to C1 i idziemy od naszej strony i trzeba je kompulsywnie przejąć, bo nie mając C1, C2 jest bezsensowne tutaj. Tylko że obawiam się, że za chwilę gonga wydzwonię jakiegoś.
<laughs> Tego snajpera Z1 tam ci strzela.
Nie, tamtego chyba nie ma na E1, ale na C, a C2 przejęli, no to w sumie mamy dobrze teraz.
Coś czuję, że to jest mój maraton.
No właśnie tak widzę, że <laughs> biegnę za tobą <clears throat> z tymi lufami do góry i...
Biegiem, biegiem! Dobra, tu już ostrożnie.
Już!
Ktoś tu granat rzucał koło mnie.
Już do mnie... Znaczy strzelaj do mnie, wiesz, tak od prawej strony. Od prawej strony w plecy.
Kuźwa, koleś był przede mną, jest po mnie zaraz. Dobra, snajper! Po lewej, po prawej w sensie. No już leci jakiś. Żyjesz? Rzucam ci apteczkę. Snajpera masz od lewej!
O, właśnie. No ja tego się muszę, wiesz.
Zaporowy ci puszczam. Dobra, wycofajmy się.
Dobra, <laughs> dzięki, dobra. Naokoło tej skały.
Ale nie... Od tej strony, no.
Więc tu nie...
Dobra, C1 mamy, ale tu będą ludzie teraz.
A, ty wszedłeś.
Ten snajper tam był niebezpieczny. Oj, wybuchy. Czołg nasz. Sklejanos. Castellanos, dobra. I tu najczęściej wychodzą na wprost nas, wiesz, więc tu ostrożnie. Oj, ostro, ostro, k. wojak.
No ja tu już sobie wchodzę powoli, wiesz.
Prawą stronę uważaj. Jesteś w środku czy na zewnątrz?
Na zewnątrz jestem i właśnie typa zabijam.
Nice.
Ale to niewiele daje, bo tu...
O.
A, jeszcze jeden.
No i dostałem pre-fire'a akurat, bo wychylałem, jakiś typ za mną zaczął strzelać, ja się wychyliłem na łeb idealny, nie? Ja. Kurde, taki jeden fajny meczyk.
Ale i tak.
No wygrywamy, wygrywamy. Ale ten jeden meczyk tak mnie, kurde, rozochocił.
Ta, widzisz jak to jest?
A teraz dostaję, kurde, w dupczkę. A nie, sorry, bo ja zapomniałem, że tu jest 128 osób teraz, nie? To teraz jest troszeczkę inaczej. Ja tak podchodzę, jakby było 64 typa, a tu jest jednak 128.
Ta. Ale problemy z wydajnością mam trochę odczuwalne teraz, powiem ci, w tej zadymie takiej.
Ale czuję, że zaraz petardę na twarz dostanę.
Dobra, wszedłem na to C2 tu powoli.
Ja też jestem na C2, ale nie wiem, skąd wrogowie idą.
Ja tam oznaczyłem niby. Dobra, mamy to.
No nie, tu są typy.
Ale się, o ja pierdzielę, ale o. Widziałem typa, ale nie wiedziałem, że to wróg jest. O, bo... A to C1 nie mamy dla odmiany. No, zdarza się i tak.
Żyj, typie.
Powodzenia, żołnierze.
No i co, nagle wrogów nie ma? Co się stało?
To już końcówka meczu jest to, wiesz.
Właśnie zajęli sektor Delta.
Tak zwane rage quity poszły.
Może już też tak za bardzo, wiesz, już widzą, że ten to już tak nie ma co. Bo jeszcze zginiesz na koniec i po co?
Ja zginąłem. Ale jednego zabiłem.
To chociaż tyle widzisz. O.
Idzie trzech na C1 od tuneli. Zwycięstwo to najważniejsze, mamy wkład.
Dobra, zwycięstwo.
Ale ciężko było.
Mamy wkład.
Czyli tu już wiemy, na tej mapie kluczowe jest C1, C2, nie? I on nie zawsze jest duży punkt.
No, no, no.
Chociaż C1 jak mieliśmy, było git, bo mieliśmy zawsze blisko, nie?
Ta, ta, ta. No, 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 no. Ja tylko, to wiesz, też nie polega na tym, żeby, wiesz, też tutaj na jednych punktach się skupiać, nie?
No tak. No nie, ale trzeba ich pilnować, wiesz, jakby no. Nie zawsze te kile są ważne.
No. Bo to samo jak tam to tam chyba E, czy E chyba, czy D.
Tak, tylko wiesz co, ja mam wrażenie, że tutaj w tym trybie...
E, tam właśnie nam tak, wiesz, od tyłu zabrali, a wiesz, a tu trzeba naprawdę uważać, bo się można zdziwić.
Ale jak od tyłu nam zabrali? Przecież my byliśmy od naszej bazy, to było od ich bazy to E. Dlatego jak krzyczę, że po co E, skoro mamy C przejęte przez nich.
Aha, no ta, no, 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 no.
Więc wy jak przejmowaliście E, to mieliście ich z dwóch stron, nie?
No niby ta.
Ale dobrze było. Nie, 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 dobrze jest, dobrze jest.